What is it?
The stuff that dreams are made of.
Połączenie Szekspira, Hammetta i Hustona zaowocowało jednym z najlepszych i zarazem najbardziej kojarzonych zdań z filmów noir. Filmów, którym początek dał właśnie Sokół Maltański. Oglądacie Stare kino na nowo i tym razem wybierzemy się na wyprawę do początków czarnego kina. Na łamach magazynu Life Sokół Maltański został opisany jako najlepsza opowieść detektywistyczna, jaka kiedykolwiek powstała. Dla Johna Hustona był to niezwykle udany debiut reżyserski i początek wielkiej kariery. Dla Humphrey'a Bogarta film okazał się biletem wstępu do hollywoodzkiej pierwszej ligi, a sam Sokół Maltański dziś jest często wskazywany jako pierwszy film noir. Jak to często bywa, nic nie zwiastowało aż tak dużego sukcesu. Pod koniec lat 30. XX wieku na srebrnym ekranie wciąż prym wiodło małżeństwo Nicka i Nory Charlesów. W tych rolach niezrównani William Powell i Myrna Loy. W 1939 roku do kin trafiła trzecia odsłona ich przygód, czyli Sprawa dla detektywa. Wydawać by się mogło, że nieprędko widzowie zobaczą aktorskie wersje innych postaci zrodzonych w umyśle Dashiella Hammetta. Tak się jednak nie stało. W 1940 roku John Huston z gotowym scenariuszem udał się do Warner Bros. Z propozycją stworzenia Sokoła Maltańskiego. Propozycją o tyle zaskakującą, bo byłaby to już trzecia w ciągu dekady adaptacja tej samej powieści. Pierwszą był Sokół Maltański z 1931 roku, a drugą, znacznie swobodniej podchodzącą do materiału źródłowego, była komedia kryminalna zatytułowana Satan Met a Lady. Drugiego ze wspomnianych filmów niestety nie mogę nazwać dobrym i nawet obecność w obsadzie jednej z moich ulubienic, czyli Bette Davis, nie uratowała tego obrazu. Za to znacznie ciekawsza i koniecznie warto ją poznać jest wersja z 1931 roku, zwłaszcza jeśli porówna się ją z wersją Hustona. Scenariusz do nowej wersji Sokoła Maltańskiego został stworzony z myślą o jak najwierniejszym przełożeniu książki na ekran. Nie obyło się oczywiście bez cięć, ale większość z nich wynikała z ograniczeń narzucanych przez kodeks Hayesa niż z woli twórcy filmu. I tu dochodzimy do tego interesującego porównania wersji Hustona z dziełem Del Rufa. Pomijając zupełnie inne podejście do kreacji Sama Spade'a, to zestawienie obu obrazów pomaga w zrozumieniu, jak duże zmiany w kinie amerykańskim zaszły za sprawą cenzury i jak bardzo pozwalano sobie w tak zwanym kinie przedkodeksowym. Romanse Spade'a w wersji Hustona przeważnie nie wychodziły poza dialogi. U Del Rufa jest zupełnie inaczej, o czym przekonuje już sam początek filmu. Ledwo co Spade pożegnał się czule ze swoją klientką, która jeszcze musiała poprawić pończochy po konsultacjach z detektywem, a już jego usta wylądowały na szyi sekretarki.
Ale wracając do filmu z 1941 roku. John Huston stwierdził, że praca nad scenariuszem była jak dramatyzacja samego siebie i tego, co myślał o różnych kwestiach. Dodał też, że filozofia i mentalność Hammetta były pokrewne jego własnym. Scenariusz wywołał na Warnerze duże wrażenie i projekt dostał zielone światło. Wciąż jednak była to kolejna adaptacja, a sam Huston był debiutantem, więc budżet produkcji nie był zbyt okazały. Paradoksalnie, to właśnie dzięki kwestiom budżetowym plan Hustona mógł zostać zrealizowany w pełni. Początkowo główną rolę miał zagrać George Raft. Sokół maltański miał jednak niewielki budżet i status remake'u, a do tego reżyserem filmu był dość charakterny jegomość. To wszystko sprawiło, że Raft nie był zainteresowany udziałem w tej produkcji. W rozmowie z Jackiem Warnerem gwiazdor stwierdził nawet, że będzie to niezbyt ważny film. No, trzeba przyznać, że nieźle się pomylił. Ale w reakcji na tę sytuację studio zaproponowało tańszą alternatywę w postaci Humphreya Bogarta. Bogarta, który wówczas wciąż był aktorem tkwiącym w cieniu innych gwiazd. Przede wszystkim Jamesa Cagneya, Edwarda G. Robinsona czy właśnie George'a Rafta. Ze słów Johna Hustona można wywnioskować, że taki plan miał on od samego początku. Mało tego, reżyser miał nawet specyficzny pomysł na to, jak poradzić sobie w sytuacji, gdyby jakimś cudem Raft przyjął propozycję wcielenia się w Sama Spade'a. Jak później wspomniał, gdyby Raft pojawił się na planie, to pobiłbym go przy pomocy kastetów. W obsadzie znalazła się również Mary Astor, która pobyt na planie Sokoła Maltańskiego wspominała jako mało interesujący, głównie ze względu na sztywne podejście Hustona do trzymania się zapisów ze scenariusza. Dodała jednak, że podczas pracy nigdy nie wie się, że tworzy się historię, a tą historię ona właśnie stworzyła. Ona i inni utalentowani artyści. Na ekranie pojawiło się przecież także trzech aktorów charakterystycznych: Sydney Greenstreet, Peter Lorre i Elisha Cook Jr. Za sprawą Sokoła Maltańskiego ostatni z wymienionych na dobre zadomowił się w czarnym kinie, a do tego zawsze miło wspominał dzieło Hustona. Było kilka powodów, dla których Cookie, jak nazywali go znajomi, polubił tę opowieść o ludziach goniących za marzeniami ucieleśnionymi pod postacią cennej statuetki. Pierwszym z nich była osoba reżysera, drugim możliwość zagrania niezbyt przyjemnego jegomościa. Aktor utrzymywał tu cytat, że uwielbia grać dupków, a trzecim powodem był charakter bohaterów i fakt, że nie ma tu ani jednej porządnej osoby. W 1986 roku Cook w jednej z rozmów przypomniał: w całym filmie nie ma ani jednej porządnej osoby. I zobacz, jaki to był film. Podobne zdanie znalazło się w jednej z pierwszych recenzji Sokoła Maltańskiego. W październiku 1941 roku Richard Griffith w ten oto sposób podsumował dzieło Johna Hustona. Jest to również najbardziej cyniczny, zepsuty i błyskotliwie melodramatyczny film. Żadna z postaci nie ma uczciwych zamiarów i dlatego akceptujemy ich jako prawdziwych ludzi.
Sokół maltański to jedna z tych produkcji, w których postaci i widzowie szybko zapominają o, w innych przypadkach niebywale istotnym pytaniu, jakim jest kto zabił. To nie jest typowy kryminał, w którym oś stanowi zagadka i poszukiwanie sprawcy morderstwa. Dzieło Hustona nazwałbym raczej studium ludzkiej moralności i pokazem świata, który tak naprawdę jest pajęczyną. Pajęczyną utkaną z dwulicowości, spisków, zbrodni i pożądania. To pożądanie ma tutaj charakter bardziej materialny, a nie erotyczny, aczkolwiek zdrady też się tutaj pojawiają. Charakter filmu ukazuje już z samego początek, a później jest jeszcze ciekawiej. Do biura detektywistycznego Sama Spade'a i Milesa Archera przybywa niejaka panna Wonderly z prośbą o pomoc w odnalezieniu swojej siostry. Czując, że coś jest nie tak i wbrew rozsądkowi, panowie przyjmują sprawę. Niedługo później jeden z nich ginie. Policja rozpoczyna śledztwo, w którym głównym podejrzanym o popełnienie morderstwa jest Sam Spade. Na jaw zaczynają wychodzić też kolejne kwestie i szybko okazuje się, że króliczek, za którym gonili bohaterowie, nie jest siostrą klientki, tylko cenną statuetką poszukiwaną przez wielu groźnych ludzi. Ogląda się to wspaniale. Bazując na dziele Hammetta, Bogart i Huston stworzyli przesiąkniętego cynizmem antybohatera, stanowiącego wzór dla wielu późniejszych protagonistów dzieł zaliczanych do czarnego kina. Większość krytyków chwaliła występ Bogarta, a sam aktor wyrwał się z roli drugoplanowego przestępcy i wkroczył do hollywoodzkiej pierwszej ligi, a nieco późniejsza Casablanca tylko ugruntowała go na tej pozycji. Co ciekawe, nie wszystkich widzów przekonał Bogart w roli antybohatera. W 1942 roku na łamach Motion Picture Herald znalazły się takie oto słowa pracownika Paramount Theatre z Dewey w stanie Oklahoma. Film jest zbyt długi i przegadany. Jego tytuł jest pozbawiony znaczenia. Bogart jest źle obsadzony. Moi bywalcy mówią mi, że najbardziej go lubią jako zbira. No, część widzów może wolała Bogarta jako zbira, który wiecznie ginął na ekranie, ale sam aktor chyba wolał zmianę, jaka nastąpiła w jego karierze. Sam też cieszę się, że właśnie tak się stało. Dzięki temu otrzymaliśmy przecież takie dzieła jak Wielki Sen, Mroczne Przejście czy Pustka Nicholasa Raya, która jest dla mnie perłą w filmografii Bogarta. No i sam raczej mogę zgodzić się z tymi, którzy chwalili kreację Bogarta, jednak nie mogę też nie wspomnieć o tym, że Bogart w tym filmie, któremu tak wiele zawdzięcza, często po prostu niknie. We wspólnych scenach z Mary Astor, Peterem Lorre czy Sydneyem Greenstreetem Bogart nie lśnił tak, jak można by się tego było spodziewać po zachwytach ze strony krytyków, także tych współczesnych. Aby nie było wątpliwości, ponownie zaznaczę, że jest to dobry występ, ale pozostali członkowie obsady po prostu wypadli lepiej.
Jak wspomniałem wcześniej, Sokoła Maltańskiego ogląda się wspaniale. Jest to zasługą nie tylko reżysera czy obsady, ale również operatora. Arthur Edenson pomógł w wytworzeniu pełnej napięcia atmosfery. Dzięki kontrastom i specyficznym kątom ustawienia kamery otrzymaliśmy dzieło niezapomniane i pomagające w stworzeniu w amerykańskim kinie stylu wizualnego, który zachwyca do dziś. Strona wizualna Sokoła Maltańskiego była także doceniana w momencie premiery. Dziennikarze Los Angeles Times i Hollywood Magazine porównywali nawet dzieło Hustona do Obywatela Kane'a Orsona Wellesa. Zaś sam John Huston wspomniał, że ujęcia wyglądały inaczej niż w jego zapiskach w scenariuszu, ale po obejrzeniu tych scen uznał, że musiały wyglądać właśnie tak, a nie w sposób, w jaki sobie początkowo wyobrażał. Przy budżecie wynoszącym 375 tysięcy dolarów film zarobił 1 700 000. Sukces Sokoła Maltańskiego sprawił, że pojawił się pomysł kontynuacji, która miałaby zostać nakręcona w 1942 roku. Głównie za sprawą napiętych terminarzy Bogarta i Hustona nie doszło do realizacji tego pomysłu. Luźna kontynuacja pojawiła się za to w latach 70. W The Blackbird obserwujemy losy syna Sama Spade'a, ale mimo powrotu części obsady z filmu Hustona, kontynuacja nie przypadła do gustu krytykom. Ale nawet ten kiepski obraz nie oznaczał końca dla przygód Sama Spade'a na ekranie. Postać ta na tyle mocno zapisała się w kulturze popularnej, że wciąż inspiruje kolejnych twórców. W 2024 roku powstał serial Monsieur Spade, a gdzieniegdzie można nawet natrafić na opinię, że jest on duchowym spadkobiercą filmu z 1941 roku. Inspirację Sokołem Maltańskim znajdziemy także w innych sferach życia. W latach 80. w Stanach Zjednoczonych Ameryki, a nieco później także i w Japonii, powstało Maltese Falcon Society. W USA nie przetrwało ono zbyt długo, ale w Japonii działa nadal i do dziś owa organizacja wręcza Nagrodę Sokoła dla najlepszych powieści hardboiled opublikowanych w Japonii. Tą ciekawostką pozwolę sobie zakończyć niniejszy odcinek. Dziękuję za obejrzenie materiału i z góry dziękuję też za wasze komentarze, polubienia, subskrypcje i udostępnienia. Gorąco zachęcam Was też do przypomnienia sobie Sokoła Maltańskiego lub obejrzenia dzieła Hustona, jeśli jeszcze nie mieliście ku temu okazji. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!